Za nami 2025 rok. Czas, kiedy w naszym mieście działo się dużo. To czas, kiedy wzrosły podatki, ale także czas, kiedy radnym z Inicjatywy dla Lubartowa udało się usunąć z planu zagospodarowania przestrzennego proponowany przez burmistrza Krzysztofa Paśnika zapisy o trzech spalarniach. To także czas, kiedy po raz pierwszy od 1989 roku liczba mieszkańców w naszym mieście spadła poniżej 20 tysięcy. Styczeń 2025 roku przyniósł większe podatki. Podatki powinny być jak najniższe. Nie zgadzamy się na przerzucanie kosztów na mieszkańców. To często wygłaszane opinie w czasie kampanii wyborczej. Po wyborach kurz opada, a politycy zawiązują egzotyczne koalicje, a później zapominają o obietnicach i biorą się za rządzenie. W Lubartowie radni przyjęli pierwszy budżet, jednak najpierw podjęto decyzję o radykalnej podwyżce podatków. Co ciekawe, osobą, która kibicowała podwyżce, był pracownik Mosiru, który otrzymuje wynagrodzenie z naszych podatków.
Jestem radnym miasta Lubartów i priorytetem jest dla mnie dbanie o interesy mieszkańców oraz stabilny rozwój miasta. Nie można niestety tego zrobić bez podnoszenia podatków.
Kuśmierzak już w pierwszych słowach podważył słowa swojego kolegi, który wskazywał, że zamiast grabić mieszkańców, należy stosować inne rozwiązania. Według Kuśmierzaka grabienie to dbanie o, uwaga, interesy mieszkańców. To nie koniec tego, co czytał z kartki zwolennik grabienia mieszkańców.
Kwota podwyżki podatków naszych wydaje się być wysoka, ale biorąc pod uwagę wzrost inflacji oraz dochodów mieszkańców jest czymś zrozumiałym.
To, co przeczytał Kuśmierzak, oznacza, że dochody mieszkańców Lubartowa są już tak wysokie, że podwyżka podatków o 30% to coś normalnego, wręcz zrozumiałego, żeby nie powiedzieć, że owo grabienie wyborcom, m.in. Kuśmierzaka, po prostu się należało.
Podnośmy w przyszłości podatki co roku o rozsądny stopień inflacji. Obecnie musimy podnieść je o 30%.
Żeby wyjąć, najpierw trzeba włożyć. No i niestety my musimy te pieniądze zdobyć i wyłożyć je na infrastrukturę. Najlepszym przykładem, rzeczywiście, ja głosowałem w poprzedniej kadencji przy zmianie podatków przeciw podnoszeniu. I ja się do tego przyznaję. Tylko proszę pamiętać, że państwo byli wtedy po tej drugiej stronie, którzy proponowali podwyżkę tych podatków. Natomiast myśmy wyraźnie, i tu pan oprę się na słowach pana Andrzeja Zielińskiego, myśmy wyraźnie wtedy powiedzieli, my nie jesteśmy przeciwko podnoszeniu podatków. My jesteśmy Za tym, żeby była jasna i klarowna polityka podatkowa i na co te pieniądze będą wydawane. Dlatego stwierdziliśmy, że owszem, będziemy za podniesieniem tych podatków.
Czy na pewno Polichańczuk mówił to, na co się dzisiaj powołuje, czy też zapowiadał raczej zupełnie coś odwrotnego, czyli nieponoszenie podatków przez długie lata? Posłuchajmy zatem, co o podwyższeniu podatków mówił ten sam Polichańczuk, ale przed wyborami, kiedy podatki miały wzrosnąć nie 30, tak jak na ostatniej sesji, a o 7%.
Uważam, że w tym momencie tych podatków nie powinniśmy podnosić. Jeśli sytuacja zostanie ekonomiczna ustabilizowana, to wtedy możemy rzeczywiście wrócić do urealniania podatków, ale w systemie 1%, 2% czy 1,5% rocznie. Być może dla pana przewodniczącego 32 zł jest to mała kwota, biorąc pod uwagę działkę o odpowiednim metrażu. Dla niektórych przedsiębiorców 16 zł czy 32 w momencie, kiedy działalność przynosi straty, jest kwotą ważną, a w przypadku większych przedsiębiorców te kwoty będą większe. Także naprawdę nie jest to dobry moment do podnoszenia podatków. Krawiec kraje, jak mu materii staje. Takie jest powiedzenie, w związku z czym my tak musimy dostosowywać swoje podatki, żeby i swoje wydatki przede wszystkim, żeby tych pieniędzy nam starczyło. Wspólnota Lubartowska przy podobnej uchwale w zeszłym roku również głosowała przeciw podwyższeniu podatków. Ja pamiętam, jak również wtedy padały argumenty, że nie zapłacimy nauczycielom, innym grupom zawodowym. Nie przypominam sobie, żeby nie wiemy nic o tym, żeby jacyś nauczyciele czy jakieś inne grupy zawodowe nie dostały wypłat. Mówiło się nam również o spadku przychodów z PIT-u, a jak się okazywało w trakcie roku, te przychody były wyższe, bo dostawaliśmy dodatkowe pieniądze z tytułu rozliczenia PIT-u. Proszę Państwa, można uzyskiwać wpływy z podatków nie tylko podnosząc podatki, ale również w ten sposób, że liczba płacących te podatki będzie większa. Więc należy przyciągać przedsiębiorców, inwestorów. Być może możliwością tego typu zachowań będzie jasna deklaracja i długotrwała polityka, że my tych podatków nie będziemy podnosić. My namawiamy państwa, władzę wykonawczą By zanim zaczniemy podnosić podatki, pokazać, że potrafimy oszczędzać. Pokazać, że jesteśmy w stanie ograniczać niektóre wydatki. Zacznijmy od siebie, pokażmy mieszkańcom, że jesteśmy w stanie ograniczyć wydatki.
Polichańczuk w imię tego, co zapowiadał przed wyborami, już po wyborach owe podatki podniósł o 30%. Nie zaczął od siebie, ale od grabienia mieszkańców. Przed wyborami także koledzy Polichańczuka z klubu krytykowali podwyższanie podatków.
Jestem w bardzo trudnej sytuacji, bo jeśli zagłosuję za, to jak ja się pokażę na oczy członkom Stowarzyszenia Kupców Ziemi Lubartowskiej? Możecie mi Państwo powiedzieć, prosili, zabiegali, spotykaliśmy się z burmistrzem z różnych powodów formalnych, no, pewnych ulg nie można było wprowadzić, a teraz podnosimy podatek od nieruchomości.
Po wyborach Krówczyński, ale także cały klub Wspólnoty Lubartowskiej takich dylematów już nie miał i zagłosował za podwyżką nie o 7, a o 30%.
Ja bym dodatkowych przychodów szukał w zupełnie innych kwestiach i dlatego mówię, ja w tej chwili nie mam tutaj przygotowanego programu, bo myślę, że to będzie dopiero jak będziemy dyskutować o budżecie. Natomiast ja widzę no, nawet pojedyncze projekty, które mogły Urząd Miasta, który mógł Urząd Miasta składać, to są czasami kwoty milion, 1,5 miliona. Nawet stowarzyszenia czy fundacje są w stanie ściągnąć wyższe pieniądze i gdybyśmy tutaj, no nie wiem, bardziej trudno, no, brakuje mi słów, bo nie że przycisnąć Urząd Miasta do tego, żeby urzędników zmusić do szukania źródeł dodatkowych przychodów. Ja w tej chwili, no nie ukrywałem, przychodząc tutaj do Rady Miasta, że będę tu wspierał seniorów, ale proszę Państwa, no mogliśmy dostać ponad 1 000 000 złotych z programu Senior. Tych pieniędzy nie ma. Z programu Maluch prawdopodobnie dostaliśmy jakąś kwotę, ale naprawdę to są programy rządowe, natomiast jeżeli dodamy do tego jeszcze projekty unijne i różne konkursy, to gdybyśmy byli tutaj sprawniejsi w pozyskiwaniu tych funduszy, ja kiedyś myślałem nawet nad tym, czy nie powołać jakiegoś pełnomocnika, który by się zajął albo byłby rozliczany z tego, ile dodatkowych pieniędzy pozyskał, to byśmy tutaj prawdopodobnie dzisiaj o tym wzroście podatku od nieruchomości w ogóle nie rozmawiali.
To kural przed wyborami. Po wyborach także ten radny poparł ograbianie ludzi.
Skoro teraz podnosimy o 30%, a nie podnosiliśmy przez ostatnie 10 lat, daliśmy czas przedsiębiorcom na rozwój. Oni wykorzystali ten czas, rozwinęli się, stali się bardziej zamożni.
Zyskali bardzo dużo przez ten czas, wobec tego w tej chwili inflacja poszła o kilkadziesiąt procent, koszty poszły, my podnosimy i jak gdyby wszystko jest bardzo korzystne.
Przedsiębiorcy stali się bardziej zamożni, więc czas podwyższyć im podatki o 30%. To rozumowanie Kuśmierzaka. To bardzo mało, to bardzo korzystne. I mówi to ten, który jest pracownikiem MOSiR, którego comiesięczne wypłaty na konto zasilą zamożni, jak twierdzi, lubartowscy przedsiębiorcy. Za grabieniem mieszkańców i przedsiębiorców, mówiąc językiem jednego z liderów Wspólnego Lubartowa, zagłosowali Krystyna Bajda, Robert Błaszczak, Anna Filip-Furtak, Ryszard Gierach, Grzegorz Jaworski, Krystyna Jeziorska, Tomasz Krówczyński, Przemysław Kural, Anna Kuszner, Marek Polichańczuk, Artur Kuśmierzak i Andrzej Zieliński. Przeciw drakońskiej podwyżce zagłosowali Aleksandra Berger, Ewa Grabek, Piotr Kusyk, Elżbieta Mizio, Beata Pasikowska, Paweł Sokół, Krzysztof Sroka i Teresa Wolińska. W 2025 roku udało się podjąć na sesji najważniejszą decyzję, czyli zablokować proponowane przez Paśnika nowe lokalizacje dla spalarni w Lubartowie.
A gdyby taka spalarnia chciała powstać w naszym powiecie, to co państwo na to? Pewnie też państwo byliby przeciwni, pomimo tego, że ta spalarnia spełniałaby wszystkie wymogi. A widzieli państwo spalarnię w środku Wiednia? Czy ona jest niebezpieczna? Czy ona zagraża komukolwiek? Państwo dziękują, ale to, proszę państwa, to jest życie, prawda? To jest po prostu, to nie jest niebezpieczne. Państwu się tylko tak wydaje, że to jest niebezpieczne. Jeżeli spełnia wszystkie uwarunkowania, to jest normalnie funkcjonuje. Spalarnie powstaną, spalarnie są czyste, bezpieczne, ekologiczne. Należy poczytać na temat nowych technologii, które w tej chwili są stosowane, tak?
Zastanówmy się, bo tutaj jest ta firma, o której mówimy, oczywiście, niech ona nie powstanie, ale co do tych naszych spalarni, co wy mówicie Państwo, że nie chcecie powstawać, a liczycie, jakie koszty będzie ponosiło miasto kiedyś, jak nie będziemy mieli spalarni. Już wyprowadziliśmy poza miasto odpady śmieci. Tak jak tutaj przedmówca powiedział, są też nowoczesne technologie, które no niestety my od nich nie uciekniemy.
Ja rozumiem, że, bo tak, gdzieś się czyta o spalarni w Rzeszowie, gdzieś tam i tak dalej, czy spalanie tego typu produktu jest możliwe w spalarniach takich i czy ktoś rozważał, ile to kosztuje i to, czy to jest w ogóle opłacalne, czy ewentualnie, nie wiem, pozyskiwanie finansowania na budowę własnej spalarni, nie wiem, no, jakoś trzeba ten problem rozwiązać, tak?
Paśnik przedłożył pod konsultację zmiany w planie, gdzie zaproponował następujący zapis. Zakazuje się lokalizacji obiektów, instalacji lub urządzeń infrastruktury technicznej służących do przetwarzania odpadów, w tym zakładów termicznego przekształcania odpadów w formie spalarni odpadów, z wyjątkiem instalacji lub urządzeń infrastruktury technicznej z zakresu gospodarki odpadami w formie przyszpitalnej spalarni odpadów medycznych Lub współspalarni zlokalizowanych przy miejskich obiektach infrastrukturalnych, ciepłowni i oczyszczalni ścieków, zgodnie ze znaczeniami pojęciowymi określonymi w przepisach odrębnych. Czytamy w projekcie uchwały przedłożonej przez burmistrza Paśnika. Ową propozycję nowych zapisów w planie zagospodarowania oprotestowali mieszkańcy, masowo uczestnicząc w konsultacjach społecznych oraz składając kilkaset wniosków, żądając usunięcia zapisów o spalarniach.
Chcieliśmy serdecznie podziękować naszym mieszkańcom za to, że nas wspierali w składaniu wniosków, że było takie duże zainteresowanie tym, co się dzieje w naszym mieście, że też wzięliście sprawy w swoje ręce i nie czekaliście na to, że ktoś zrobi to za was, tylko po prostu pomogliście nam zbierać te wnioski. Mamy tych wniosków dużo, dzisiaj te wnioski składamy do ratusza.
Proszę Państwa, jak wiemy, problem spalarni to jest naprawdę niebezpieczny temat dla nas. Cieszymy się, że wsparli nas Państwo na konsultacjach społecznych i to jest dowód na Państwa naprawdę zainteresowanie sprawami miasta. Składamy bardzo dużo wniosków, my jak również mieszkańcy, aby zablokować trzy lokalizacje, które w tej chwili są wpisane w projekcie zmian w planie zagospodarowania przestrzennego. Składamy również wniosek o to, aby blokować zakłady niebezpieczne na terenach PS. Dziękujemy jeszcze raz i oczywiście śledzimy, co się dalej z tym dzieje. Sprawa będzie zamknięta wtedy, kiedy wszystkie te wnioski zostaną uwzględnione, dokumenty poprawione i Rada przegłosuje blokadę tych spalarni w Lubartowie. Także jeszcze raz dziękujemy i oczywiście śledzimy, co się dalej dzieje. Dziękuję bardzo.
Proszę również nas obserwować na naszej stronie internetowej i na Facebooku Inicjatywa dla Lubartowa.
Dzięki pracy radnych inicjatywy udało się wykreślić zapisy o spalarniach. Przypomnieliśmy trzy z kilkuset wydarzeń, jakie kształtowały historię Lubartowa w 2025 roku. Od przyszłego tygodnia zapraszamy na podsumowanie najważniejszych wydarzeń minionych 12 miesięcy. Dla kanału S Gabriela Przypis.